Prezydent miasta Tarnowa podpisał dzisiaj umowę na przekazanie dotacji na prowadzenie placówki wsparcia dziennego dla Stowarzyszenia Siemacha. Kwota, jaką miasto dofinansuje zajęcia dla 250 dzieci, to ponad 400 tysięcy złotych.
Te pieniądze muszą być przeznaczone na realizację tego zadania, czyli organizację zajęć dla dzieci edukacyjnych, artystycznych, sportowych, wychowawczych, psychoedukacyjnych. Czyli to oznacza, że ta placówka przez cały rok, przez 365 dni w roku niemalże, bo funkcjonujemy co prawda w nieco ograniczonym zakresie, ale także w dni wolne od zajęć szkolnych, będzie prowadziła działania między godziną 13 a 20. W tym czasie grupa 250 dzieci będzie korzystała z tych zajęć, głównie z tej części Tarnowa, ale zdarzają się tu dzieci niemalże z całego miasta, z tym, że trzeba powiedzieć, że jest to placówka miejska, czyli dla tarnowskich dzieci, a więc beneficjentem są dzieci mieszkające na terenie gminy miasta Tarnowa.
Do tej pory wychowankowie Siemachy mogli korzystać z wielu rodzajów zajęć, a dzięki nowej placówce w Odporyszowie zakres działania został poszerzony.
21 grudnia otworzyliśmy nowoczesną placówkę w Odporyszowie, to oznacza, że mamy spore zaplecze sportowe, że za kilka miesięcy będziemy mieli własną stajnię, ujeżdżalnię i konie, a więc w rozszerzonej formule wrócimy do zajęć jeździeckich. To oznacza, że tych zajęć przybędzie. No i od paru miesięcy także mamy dużo większe zaplecze sportowe, a więc liczba zajęć sportowych prowadzonych w tej placówce jest także większa. Zajęcia organizowane w tej placówce to zajęcia artystyczne, plastyczne, muzyczne, a więc nauka gry na instrumentach, to zajęcia sportowe, a więc siłownia, a więc fitness, to zajęcia psychoedukacyjne, a więc sztuka komunikacji, umiejętność rozmawiania, rozwiązywania konfliktów. To zajęcia edukacyjne. Bardzo wiele dzieci potrzebuje pomocy w zakresie realizacji obowiązku szkolnego, ale także rozwoju nowej wiedzy wykraczającej poza program szkolny.
Dodajmy, że to nie pierwsze dofinansowanie Siemachy ze strony miasta Tarnowa.
Sygnał ze strony miasta jest stabilizujący, to znaczy podpisaliśmy umowę na taką samą kwotę jak w ubiegłym roku, na taką samą stawkę na dziecko i na taką samą liczbę dzieci. Czyli jakby w stosunku do ubiegłego roku nic się nie zmieniło. Budynek i nasze siły organizacyjne pozwalają na to, żeby zwiększyć liczbę dzieci i myślę, że taka perspektywa nastąpi, szczególnie w kontekście planów, oczywiście planów mierzonych w latach, rozbudowy tego ośrodka, bo niewykluczone, że w perspektywie najbliższych 3-4 lat powstanie jeszcze jedna kondygnacja, powiększymy też część sportową i wtedy koniecznie trzeba by myśleć o zwiększeniu liczby zajęć i liczby uczestników. Z tym, że Z natury rzeczy jesteśmy nastawieni na rozmowę z naszym partnerem, jakim jest miasto Tarnów, i współdecydowanie w tej kwestii, no bo co tu dużo mówić, ograniczenia budżetowe decydują także o tym, że liczba uczestników na dzisiaj może być taka, jaka jest, a nie większa.